Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną mecz komentować będzie Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. To mi wygląda na ustawienie jeden pięć dwa trzy. Co może z tego wynikać, Jacku?
Sądzę, że chcą zabezpieczyć w ten sposób przedpole bramki, a jednocześnie dać dużą swobodę w akcjach ofensywnych bocznym obrońcom. Trzech graczy z przodu natomiast ma stale wywierać presję na defensywę rywala i stanowić ciągłe zagrożenie w przypadku szybkiego ataku z własnej połowy.
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Po nich możemy spodziewać się gry z kontry, nie uważasz, Jacku?
Z pewnością to ich ulubiony sposób gry. Niekoniecznie wychodzi im gra z wykorzystaniem tysiąca podań, ale mają wszystko, co konieczne, by odebrać piłkę przeciwnikom i skarcić ich w szybkim ataku. Potrafią to robić jak mało kto.
Gwizdek i zaczęło się. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce.
Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Centra mierzona pod bramkę. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. No tylko teraz nie osiąść na laurach.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Prowadzą zatem jeden do zera. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Przytrzymuje piłkę, ale musi poczekać na resztę zespołu. Okazja! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Uwaga! Może strzelać! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja! Co tam się stało?
Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Nie daje sobie w kaszę dmuchać.
No i schodzi teraz spod linii bocznej. Uwaga, ma szansę! Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Ależ teraz bramka! To się w głowie nie mieści! Fantastyczne umiejętności! Co za wrzawa!
Warto raz jeszcze spojrzeć na to, co teraz zrobił strzelec, bo nawet jeśli nie było to konieczne, to na pewno spektakularne, a przy tym jakże skuteczne. Maradona by się tego nie powstydził.
No to mamy dwa do zera. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Centra mierzona pod bramkę. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. To okazja! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Uwaga, ma szansę! Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Ależ teraz bramka! To się w głowie nie mieści! Fantastycznie! Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Jest presja, ale dobrze się zastawia.
Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Na jedenasty metr z rogu. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Piłka poza boiskiem. Out. No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką, co do tego nie ma żadnych złudzeń.
A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Acevedo traci piłkę. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Groźnie było. Dobra interwencja. Będzie wznowienie z narożnika boiska.
Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Ale bramkarz wykazał się czujnością. Podręcznikowa wręcz interwencja. Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ryzykownie, ale skutecznie. I już skupia uwagę rywala na sobie. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Koniec, proszę Państwa. W derbowym spotkaniu lepsza drużyna gospodarzy.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszym tego odzwierciedleniem jest wynik. Zwycięstwo dwiema bramkami, wyraźne, pewne.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Na pewno warto pochwalić dzisiejszą dyspozycję. Zadecydowała drużynowa jakość, ale też bramka i znakomite okazje w całym meczu. Brawo!
Rusza więc pierwsza połowa. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Centra mierzona pod bramkę. Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. To okazja! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Uwaga, ma szansę! Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Ależ teraz bramka! To się w głowie nie mieści! Fantastyczne! Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Groźnie było. Dobra interwencja. Będzie wznowiony.